Nim upłynie czas, pewne rzeczy muszą zostać powiedziane. Witam Państwa w dwunastym arkanie. Wy, którzy szukacie inicjacji. Ty, który tyle czytasz. Ty, który żyjesz fruwając od szkoły do szkoły, zawsze szukając, zawsze pragnąc, zawsze tęskniąc. Powiedz mi szczerze, obudziłeś już kundalini? Czy otworzyłeś już siedem kościołów? Odpowiedz mi, drogi słuchaczu, bądź ze sobą szczery. Połóż rękę na sercu i odpowiedz mi szczerze, czy zrealizowałeś siebie? Czy jesteś pewien, że dzięki swoim teoriom staniesz się Bogiem? Co osiągnąłeś? Co osiągnąłeś ze wszystkimi swoimi teoriami? Ten, kto chce samorealizacji, potrzebuje rewolucji świadomości. Umrzeć, narodzić się i złożyć się w ofierze. Rewolucja świadomości, kiedy dekapitulujemy ja. Rewolucja świadomości, kiedy tworzymy ciała słoneczne. Rewolucja świadomości, kiedy inkarnujemy byt. Do tego czasu nie mamy realnego istnienia. W wodach życia pentagram Salomona, wariant sześcioramiennej gwiazdy. Trzy górne punkty reprezentują trzech zdrajców: Hirama Abifa, Chrystusa wewnętrznego, Judasza Piłata i Kajfasza. Pragnienie umysłu i zła wola. W środku znajdują się dwie kolumny, po dziewięć szczebli każda. To dziewiąta sfera, płeć. Pamiętamy, że jest dziewięć niebios, biała kolumna i dziewięć piekielnych regionów, czarna kolumna. Aby wejść na jeden, musimy zejść po szczeblach, po szczeblach. Pomiędzy dwiema kolumnami wisi mężczyzna na jednej nodze, ze związanymi rękami. Stopami tworzy krzyż, a ramionami trójkąt odwrócony. Symbolika krzyża, symbolika trójkąta. Ta liczba przedstawia fakt, że seks dominuje nad rozumem. Konieczne jest odwrócenie symbolu. Ezoteryczne znaczenie arkanum. Arkanum dwunaste reprezentuje dwanaście znaków zodiaku, dwunastu apostołów, dwanaście plemion Izraela, dwanaście godzin gotowania alchemików, dwanaście wydziałów, wodór.
Arkanum numer dwanaście Tarota to wisielec apostat. Postać wiszącego mężczyzny tworzy trójkąt wierzchołkiem skierowanym w dół, a jego stopy tworzą krzyż nad trójkątem. Całe dzieło ma na celu zdobycie duszy, to znaczy osiągnięcie więzadła krzyża z trójkątem. To jest wielkie dzieło. Dwunasta karta Tarota to seksualna alchemia. Krzyż człowieka musi zjednoczyć się z trójkątem duch, ducha za pomocą ognia seksualnego. W tradycji chińskiej mówi się o dziesięciu pchnia, pniach shikan i dwunastu gałęziach, to znaczy dziesięć sefirotów i dwanaście zdolności istoty ludzkiej. Trzeba wiedzieć, że siedem czakr i siedem zmysłów to dwanaście zdolności. Niewątpliwie kolumna kręgosłupa ma siedem centymetrów magnetycznych. To jest siedem czakr lub siedem kościołów Apokalipsy świętego Jana. Efes. Podstawa kręgosłupa cztery płatki, dwa. Smyrna. Podział prostaty sześć płatków, trzy. Pergamos. Poziom splotu dziesięć płatków, cztery. Tiatyra, pięć. Poziom serca. dwanaście płatków Saridis. Kreatywna krtań. szesnaście płatków. sześć. Filadelfia. Między brwiami dwa płatki. siedem. Leodo-, Leocea. Szyszynka. tysiąc płatków. sto czterdzieści cztery. To jest, to jest siedem czakr i dzięki tym plus pięciu zmysłom stajesz się badaczem wyższych światów. To jest dwanaście zdolności każdej ludzkiej istoty. Według Chińczyków wszechświat pochodzi od Heltum, chaosu. dziesięć pni i dwanaście gałęzi również pochodziło z chaosu, który w alchemii jest ens semins, w którym zawarte jest ens vitus. Materia prima wielkiego dzieła. To jest istota bytu, Paracelusa. Ten byt staje się kamieniem filozoficznym lub lapis philosophorum, tak poszukiwanym przez średniowiecznych alchemików. Całe misterium magnum zawarte jest w summa materia. Są to łacińskie określenia Arcanum A Z F.
Alchemik musi wydobyć z tego menstrum uniwersalne chaosu, cało złoto pitne lub święty ogień. To, co musi wznieść się przez rdzeń kręgowy, otwierając siedem kościołów. Kiedy już wydobędziemy złoto pitne, jesteśmy w stanie zjednoczyć krzyż z trójkątem. To znaczy, krzyż, człowiek, musi połączyć się z naszą nieśmiertelną triadą. Musimy wcielić ducha. Tylko w ten sposób stajemy się istotą ludzką. Zanim to osiągniemy, jesteśmy tylko zwierzętami intelektualnymi. Wielkie dzieło lub magnum opus jest reprezentowane przez arkanum numer dwanaście Tarota. Magnum opus jest używane w sposób ściśle ezoteryczny. Ramiona postaci tworzą trójkąt, stopy krzyż. Jego głowa jest więzadłem trójkąta z krzyżem za pomocą złota pitnego. Według Chińczyków Bóg Fuji, Adam Chrystus, urodził się o północy czwartego dnia dziewiątego księżyca, dokładnie w wieku dwunastu lat. Dziewica Hoase, przechodząc wzdłuż brzegu rzeki płynu nasiennego, uformowała Chrystusa w swoim łonie, stawiając stopę na odcisku stopy wielkiego człowieka. Wszystkie te daty są bardzo interesujące. Dzień czwarty to cztery żywioły. W dziesięć, w dziesięciu jest sekrent Liga Mioni. Przedstawia dziesięć sefirotów i okrąg z linią dzielącą go na pół. Tajemnice seksu. Dwanaście to dwanaście zdolności potrzebnych do wdzielania, do wcielania Chrystusa w sercu. Istnieje dogłębna analiza arkanum numer dwanaście w dwunastej tonacji Bazylego Walentego. Tak jak lew przemienia węża w jego własne ciało, kiedy go pożera, tak samo moc Devi Kundalini, przemienionego świętego ognia, eliminuje jego wady, jego błędy. Ważna jego magna obra, klucz, który już znasz, Majtuna. Alchemicy muszą pracować przez dwanaście godzin, aby uzyskać fragment złota. Oto numer dwanaście. Ktokolwiek posiada sfermentowane złoto, może mieć radość naprawdę być. Esencja lub ułamek wcielonej duszy jest uwięziona w zwielokrotnionym ja lub ego, które znajduje się w zwierzęcym ciele mentalnym i księżycowym ciele pragnienia. Manifestuje się za pomocą ciała fizycznego. Różnimy się od zwierząt tylko intelektem, ponieważ zwierzęta też mają umysł, ale nie intelekt. Autentyczny człowiek musi wyeliminować ego i sfabrykować ciała słoneczne za pomocą transmutacji H C dwanaście, dwanaście praw.
Wytwarzanie ciał słonecznych ma bliski związek z muzyką i jej siedmioma nutami. Wodór jest wytwarzany w organizmie człowieka, inicjowany z procesu trawienia. Wodór z trawienia, pamiętacie? Fosfor, siarka, wszelkie alchemiczne rzeczy mieszają się w najwspanialszym laboratorium, zaopatrzonym w najnowocześniejszą i najwspanialszą technologię, jaką jesteście wy sami. A wszystko, co ta technologia tworzy, możecie doznawać za pomocą swoich zmysłów, wzroku, węchu, uczuć, doznawać, widzieć, dotykać, być w jakiejś rzeczywistości, w jakichś sytuacjach znajdować się. Wszystko to wy, jako wielka jedna technologia. Produkujecie to nieustannie w procesach alchemicznych, w swoim ciele, w największym laboratorium. Non-stop, nieświadomie lub świadomie. Kto wie. Nuta po nucie. Chcecie nuty? Wykonać. Wykonywać. Kiedy jedzenie jest w ustach, kiedy dotrze do gardła, mi. Kiedy osiągnie poziom płuc, fa. Kiedy dotrze do żołądka, śledzionej wątroby, sol. Kiedy dociera do splotu słonecznego, la. Kiedy dotrze do okrężnicy i trzustki, si. Kiedy wytwarzany jest wodór. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Po nucie si pojawia się do, co odpowiada innej skali muzycznej i wyższej oktawie. Si można podnieść do wyższej oktawy muzycznej poprzez powstrzymanie impulsów seksualnych i wytrysku. W ten sposób H C dwanaście przechodzi do drugiej oktawy, dodając początek słonecznemu ciałowi astralnemu. Poprzez trzeci wstrząs wodór przejdzie do trzeciej oktawy, co powstanie słonecznego ciała mentalnego. Czwarta oktawa rodzi ciało świadomej woli. Przepraszam, zgubiłem się. Cała ta praca jest z mituchuną, Kiedy już będziemy w posiadaniu tych czterech pojazdów, nasza boska istota wejdzie przez szyszynkę i wtedy osiągniemy drugie narodziny i staniemy się prawdziwymi ludźmi. Chociaż mamy księżycowe ciała zwierząt, jesteśmy intelektualnymi zwierzętami. I tylko poczwarką, która może zostać przekształcona w niebiańskiego motyla, osiąga się to dzięki superwysiłkom. Odżywianie ciała fizycznego jest w H czterdzieści osiem, czterdzieści osiem praw. Jeśli zachowamy ten wodór, może on zostać przekształcony w H dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery prawa, który służy jako pokarm dla słonecznego ciała astralne-, astralnego. Ten wodór, dwadzieścia cztery, marnuje się nadmierną pracą, daremnymi wysiłkami, pragnieniami, emocjami, wściekłością. H dwanaście jest pożywieniem słonecznego ciała mentalnego. Marnuje się w wysiłkach intelektualnych. Jeśli go uratujemy, otrzymamy H sześć, aby odżywić ciało świadomej woli. Ten, kto posiada wyższe egzystencjalne ciała istoty, ma prawo wcielać swoją boską triadę. Atman, Buddhi, Manas. Następnie mówi się, narodził się nowy syn człowieczy, mistrz, Mahatma. Wszystko, co jest napisane w Apokalipsie, dotyczy dni ostatecznych. Musimy poinformować ludzkość, że ostateczne dni już nadeszły. Cała biedna ludzkość podzielona jest na dwanaście plemion. Cała ludzkość rozwija się i rozwija w matrycy zodiakalnej. Zodiak jest łonem, w której dojrzewa ludzkość. Dwanaście plemion może otrzymać znak Boga na czołach tylko poprzez praktykowanie arkan A Z F i usłyszenie ich liczby, które zostały zapieczętowane. A z pokolenia Judy odpieczętowanych dwanaście tysięcy, a z pokolenia Rubena odpieczętowano dwanaście tysięcy. Z każdego z dwunastu zodiakalnych plemion jest tylko dwanaście tysięcy zapieczętowanych. Mamy tutaj arkanum dwanaście tarota. Mamy tu więziadło krzyża z trójkątem. Mamy tu magię seksualną. Mamy tu zrealizowane dzieło żyjącego człowieka, który dotyka ziemi tylko swoją myślą. Z każdego z dwunastu plemion Izraela tylko dwanaście tysięcy zapieczętowanych zostanie ocalonych od wielkiego kataklizmu. Liczba ta jest symboliczna. Tylko ci, którzy osiągnęli więzadło krzyża z duchem, trójkąta, zostaną zbawieni.
Znajdujemy następujące postępowanie z Nową Jerozolimą. I, i miał wielki mur i wysoki miał dwanaście bram. Dwanaście dni zodiakalnych we wszechświecie i w człowieku, a u bram dwunastu apostołów, zodiakalne anioły i napisane na nich imiona, które są imionami dwunastu pokoleń synów Izraela. Dwanaście typów ludzkości, zgodnie wpływem dwunastu znaków zodiaku. Jak na górze, tak na dole. Człowiek ma dwanaście władz rządzonych przez dwanaście aniołów atomowych. W przestrzeni gwieździstej i w człowieku istnieje dwanaście znaków zodiaku. Konieczna jest transmutacja energii seksualnej i umożliwienie jej przejścia przez dwanaście zodiakalnych drzwi ludzkiego organizmu. Prorok dalej mówił o dwunastu bramach zodiakalnych w ten sposób. Na wschodzie trzy bramy, od północy trzy bramy, od południa trzy bramy, a na zachodu trzy bramy. A mur miasta miał dwanaście fundamentów, a na imionach dwunastu apostołów baranka. Apokalipsa dwunasty, czternasty to są wersety z Biblii. Jakbyście się nie domyślili, to na YouTubie trzeba mówić rzeczy oczywiste. Dwanaście znaków zodiaku i dwanaście sfer energetycznych, które przenikają się wzajemnie i przenikają bez pomieszania. Słoneczna ludzkość urzeczywistnia się całemu w dwunastu płaszczyznach. Numer arkanum dwanaście jest podstawą niebieskiego Jeruzalem. Dwunaste arkanum jest symbolem alchemii seksualnej. To jest poświęcenie i urzeczywistnione dzieło. Trzeba pracować ze złotem i srebrem. Trzeba pracować z księżycem i słońcem, aby wznieść niebiańskie Jeruzalem w każdej osobie. Złoto i srebro, słońce i księżyc to siły seksualne mężczyzny i kobiety. W arkanum dwunastym zawarta jest cała nauka i filozofa, filozofia wielkiego dzieła. W nasieniu Chrystusowym ukryty jest żywy i filozoficzny sekretny ogień. Mistyka wszystkich starych wtajemniczonych jest mistycyzmem seksualnej alchemii. Filozofia alchemii seksualnej ma swój początek w szkole Eseńczyków, w szkole aleksandryjskiej, naukach Pitagorasa, tajemnicach Egiptu, Troi, Rzymu, Kartaginy, Eleusis, mądrości Azteków, Majów. Naukę i systemy alchemii seksualnej należy przedstudiować w książkach Paracelsusa, Nicolasa Flamela, Raymonda Lulliego. Odnajdujemy również procedury ukryte za zasłoną symboli, zawarte w wielu niezbadanych formach starych hieroglifów, w wielu starożytnych świątyniach, w mitach greckich i egipskich.
Źródłem do całości jest Samuel Alveron. A więc, moi kochani, tu wcale nie chodzi o to, że księża w Kościele katolickim od zbyt długiego poszczenia mają ciągutki. Wiemy, że czarni magowie rozpryskują swoją energię, co powoduje, że potrzebują tej energii pobierać z zewnątrz, z ludzi, z innych. Aby tworzyć kreację, potrzebna jest olbrzymia energia. Aby władać narodami i nimi manipulować, potrzebne są olbrzymie macki, instytucje, media, religie, kulty, tym podobne wymysły. To, że w kościołach katolickich często gęsto rzeźby, rysunki przypominają nam sceny erotyczne, tworząc nam dysonans, to nie znaczy, że Kościół katolicki robi coś bardzo złego. Może robią to, co robili od tysięcy lat. Może doskonale wiedzą, co robią i praktykują to nieustannie, na naszych oczach, cały czas nam to pokazując, a nam wmawiając. I resztę, moi kochani, sami sobie dokończycie. Miłej nocy.